Czołem widzowie, czas na serię ze Świdnicy na Dolnym Śląsku. To, że jestem na miejscu, wiedzieli ludzie śledzący mnie na Facebooku i Instagramie. Jak zawsze to stamtąd brałem polecenia gastro. Warto mnie tam dodać, bo dużo wrzucam na wyjazdach, a dziś mamy lokal legendę działającą prawie 50 lat, czyli bar Frytka, <clears throat> który na Google Maps widnieje pod nazwą Smażalnia Frytka, jak dobrze pamiętam. Zachodzę na miejsce, klienci byli, a ja wybrałem się tam, bo jak <clears throat> wrzucałem fotki szyldów z prośbami o polecenia, to pisaliście, że tościk i frytka to taki must have. Szczerze to po lokalu z takim stażem spodziewałem się hamburgerów z momem, takie jak podawano na dworcach lata temu, a tu mięso wołowe, natomiast trochę inne niż w typowych burgerowniach takich nowoczesnych, takie bardziej natłuszczone mi się wydaje. Smaczne. Wersja 115 gramów kotlet kosztuje 20 zł, a jak ktoś ma większego głoda, to dwa razy większy kosztuje 26. Zamówione. Czas oczekiwania 7 minut, kotlet taki bardziej tłusty, ale smaczny i ja czuję tę legendę, do tego sałata, pomidor, ogórek, no i sosy, sos taki słodziutki, ale mówię, w ogóle czegoś innego się spodziewałem, bo to lokal w końcu działający tyle lat. Frytki petarda. Jak jadłem, to słyszałem rozmowę klientki z panem za ladą i mówili, że taka odmiana ziemniaka charakterystyczna, bo pani pochwaliła, że bardzo dobre. No to tutaj mamy pewność, że to robione na świeżo frytasy z ziemniaków, a nie gotowiec z hurtowni. I dla mnie to chyba drugie najlepsze frytki w tym roku, bo pierwsze to w lokalu Cabaniero we wrześniu, tam były też sztos. Frytki 6,50, także to jest cena niska. Przekąsiłem na miejscu i wziąłem sobie na wynos pospacerować ulicami tego urokliwego miasta, przegryzając ziemniorem. Czuję legendę tego miejsca, zdziwiłem się tutaj, o czym już mówiłem, a jak ktoś ciekawy, to też będzie recenzja Tościka, też legenda. Niestety ja byłem w weekend, no i nie nagrałem mega polecanych lokali o nazwie Donald i Daisy, bo zamknięte w weekend, ale pamiętam o tym i w przyszłości obczaję. Dzisiejsza nota za burgera i frytki to 8 na 10. Jak zawsze ciekaw jestem, kto tam jadł i jakie są wasze wrażenia. Dajcie znać. Pozdro.